Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku ze złomobrania. Na początku chciałbym się pochwalić naklejeczkami. Odebrałem dziś pakiecik. Niedługo zostaną rozdane. Rozjadą się troszkę w Polskę. Z tego jestem zadowolony. Na złomie dzisiaj troszkę skromniej jak wczoraj, bo tu mam wczorajsze fanty. Oczywiście złożone tylko na kupkę, jeszcze nie posegregowane. Także czekają sobie w kolejce. Dzisiejsze niestety reklamóweczka tylko dobroci, ale z tego jestem mega zadowolony. Zawsze jestem zresztą mega zadowolony, jak coś przyłożę. Takie zawiasiki z doświadczenia mojego złomowego wiem, że warto zabierać. Jest to stara kowalska robota. Jeszcze kwadratowe gwoździe widzimy. Także to nie jest nic współczesnego. Wiem, że jest na nie popyt zbyt. Sprzedałem już ich, no nie kłamiąc, kilkaset. Także wiem, że to warto zabierać, warto ratować. Unboxing reklamówkowy. Nie będzie nic specjalnego, ale kolejna puszeczka trafi do kolekcji. Olej silnikowy ekstra. Czasy PRL. To są fajne rzeczy. Jest już ich coraz mniej. Także warto takie coś ratować. Trafi do kolekcji puszeczek. Nogę znalazłem. Nie, nogi nie. Ale kopyto metalowe szewskie. Brak tylko stojaka. Ale ja już widywałem takie stojaki. Miewałem je nawet kompletne. To są fajne rzeczy. Nawet może posłużyć na biurko jako przycisk do papieru. Ludzie wykorzystują je w różny sposób. Fajny element dekoracyjny. Kolejną puszeczkę. Wiem do czego. Wczorajsza leży tutaj. Także już mam dwie. To na olej do smarowania broni. Fajny gadżecik. To pewnie wiecie od czego. Jakiś komarek, romet. Zabrałem. Szkoda zostawiać. Wiem, do kogo trafi.
Tu mam jakiś gaźnik chyba. Nie wiem dokładnie. Nie znam się na takich rzeczach, nie jest to mój temat. Ale jest nowy. Nigdy nie był założony, nieużywany. Jakieś napisy cyrylicą rosyjskie. Także go zabrałem. Jeśli się zorientuję w temacie, to wam powiem, co to było. No chyba że ktoś wie, to fajnie, żeby mi to ktoś napisał, co to było, do czego. Nowe, nieużywane, więc zabieramy na złomienie, zostawiamy. Nie było naprawdę nic specjalnego. Mam jakiś zwykły klucz rowerowy. Zawsze zabieram. No i kolejny drajfusik. Kopyto. Nie kopyto, tylko kowadło szewskie. 2L. Wczorajsze leży tam. Także mamy parkę. Może się sparują, będzie więcej. <laughs> Zabieramy zawsze, bo szkoda. No niestety nic więcej. Skromnie. Ale jak ja mówiłem, nie zawsze jest kolorowo. Zabieramy wszystko, co uważamy, że trzeba zabrać. Taki jest Jacek. Wczoraj było, o, jak widać, kolorowo, a dzisiaj bardziej złomowo. Jutro z pewnością rozbiorę sobie te. Nie wiem za bardzo, jak to się nazywa, ale tu będziemy mieli sreberko, miedziuszkę. To zobaczycie razem ze mną, co kryje w środku. Robimy sobie otwarcie. Fajne sreberko. No, tak żeby to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego.